Pismo, pismo i pani prokurator też. Skoro pani prokurator jest taka gorliwa według litery prawa, to proszę rozszerzyć akt oskarżenia o znieważanie prezydenta, premiera, prokuratora generalnego i tak dalej. O co się rozchodzi? Ja bym nie nazywał sędziego bandytą, gdyby on nie złamał przepisów postępowania. Jeśli ja mam trzech sędziów nieuprawnionych z mocy prawa w sądzie okręgowym, jeśli ja mam w Sądzie Najwyższym zamiast trzech sędziów jeden, jeden sędzia, no, no to przepraszam bardzo, z kim ja mam do czynienia? Ja bym w życiu nie używał takich słów. Proste. dziesięć lat, dziesięć lat się odwołuje. Nikt tego nie widzi. Sędziowie nieuprawnieni z mocy prawa. Czyli sędzia Gierszewska, która orzekała w Sądzie Okręgowym w Gdańsku i po uchyleniu jej wyroku za nierozpoznanie istoty sprawy znalazła się w składzie Sądu Wyższego, czyli apelacyjnego, i zatwierdziła taki sam wyrok, jaki został jej uchylony. To jest przyczyna pierwotna, istota sprawy. W tej chwili idą skargi do instytucji międzynarodowych, będą jeszcze gorsze demonstracje, niżeli tylko palenia flag i tak dalej. No i zobaczymy, gdzie jest istota sprawy. Ja bez przyczyny nie zniesławiam. Jeśli sędzia świadomie nie dopuszcza mnie do uczestnictwa na sprawie, gdzie ja podaję, że sędziowie Sądu Rejonowego Sopot nie nadali biegu mym dwóm subsydiarnym aktom oskarżenia, no to z kim mam do czynienia? Tajne sądy. Skończyłem. Nie ma sensu więcej mówić. Wi- wi- wiadomo, że dojdę do kasacji. O czym, o czym tu mówić? I idą skargi do instytucji międzynarodowych. Dziś tych pism rozdałem kilkaset przed samym sądem tutaj.
Sąd osiemnastego grudnia, godzina ósma piętnaście, sala dwieście czterdzieści trzy. Ósmego, za tydzień, o ósmej piętnaście ta sama sala.
Ale to jest który?
Słucham?
Który to jest?
Za tydzień, osiemnastego. Dziś jest jedenastego, osiemnastego.
Nie mogę osiemnastego, bym musiał szukać w aktach. osiemnastego mam wezwanie w sądzie rejonowym.
Ale pana stawiennictwo jest obowiązkowe, to jest ogłoszenie wyroku.
Nie szkodzi. Nie szkodzi, ale mam prawo być.
To jest pan zawiadomiony, nie musi pan, obecność Ale ma pan prawo być, może się pan później dowiedzieć o treści wyroku, o...
Ale jest kolizja te, terminów.
Ale sąd...
No, no, no jak to? No? Ja, ja już podaję, w którym sądzie mam.
Proszę pana, termin został wyznaczony i nie ma powodu do zmiany, jest od siedemnastego. To, że kolizja, to pan jest wiadomy o ogłoszeniu. Niemniej wstawiennictwo na ogłoszenie wyroku nie jest obowiązkowe. Sąd zawiadamia, że będzie ogłoszenie wyroku. A czy pan przyjdzie, czy nie, to jest pana, już czy pan chce słuchać, czy nie pana, yy, pana, według pana komentarza.
Sąd Okręgowy Warszawa. Właśnie za co? Również za znieważenie sędziego, gdy ja
Dobrze, a w poniedziałek pan łaskawie może przyjść? Ma pan y, czas? Jest dzień wcześniej?
mogę być, tak.
Tak? Dobrze. siedemnastego grudnia o godzinie e, zrobimy czternastej, sala trzydzieści dwunasta.
Ale ja bym mógł prosić długopis też.
czternasta. Tak, siedemnastego grudnia.
Tak? I teraz?
Sala, godzina czternasta.
Ale sala?
trzydzieści, na parterze.
Sala trzydzieści, godzina?
czternasta zero zero. To wszystko, dziękuję.
Cześć, dziękuję. Wiadomo, że ja dojdę do kasacji. O czym tu mówić?
No, proszę pana, jeżeli będzie wyrok uniewinniający, a taka jest zawsze możliwość, to nie ma pan uprawnienia do wychodzenia.
To nie, to nie o to się rozchodzi, ale jak mi wysoki sąd nie pozwala do akt cywilnych, gdzie ja się pytam, gdzie pani prokurator dałem wyrok niewykonany, no to o czym tu mówić? I, i wiadomo, że nagranie idzie w internet. Proste. Dziękuję. Do widzenia. Ej. Sędzia zabrania głosu, sędzia zabrania głosu. No. To to was specjalnie dali, żeby pilnować, że ja terrorysta, tak? <laughs> No bo jak to powiedzieć?
Mnie nie dali.
Nie? No ale, ale, ale <laughs> pan też nie.